Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jest ze mną sąsiad.
Siema.
No i dzisiaj będziemy sobie dokończać żniwa, bo robota jest.
Nagrywanie odpaliłem, ale zapomniałem się odmutować na nim.
To ty też To ty nagrywasz?
O, dobra, teraz działa. Dobra, to nie mam. No swoją perspektywę.
Myślałem, że to te twoje to będziemy osobno nagrywać.
No, z tej serii to też mogę swoją perspektywę nagrać chyba, nie?
No tak, tak.
O, bo też chcę, żeby było widać, co ja robię podczas odcinka, a nie żeby było, nie?
Czyli ty teraz nagrywasz u siebie, ja u siebie, ja?
Tak.
No dobra. No to jak coś, to witam widzów i zostawcie łapkę w górę. Jak tak.
Ja już też zapomniałem wspomnieć. Też zapraszam do mnie.
Zapraszam do sąsiada, linka dam później, bo to jest...
Oho, ścina cię.
Nie patrz na to już, bo naprawdę kurwa nic nie zrobię.
Dobrze, że nie ten. Dobrze, że nie przejechałem teraz bizonem przez róg.
<laughs> Jo.
Dopiero byłoby po amortyzatorach. Pamiętasz? O, i żebym walił kabiną w drzewo. Znowu kabina do remontu.
Aj chuj, długo nie potrzymała.
O, ścina się.
Dobra widzowie, my będziemy dzisiaj sobie tutaj dokończać te żniwa.
Nie ścinać.
Soja dzisiaj będzie skończona, w następnych odcinkach nie wiem, czy będziemy u sąsiada robić, czy coś u nas. Zobaczymy. Wiem, że
Pewnie u mnie.
jak sąsiad nie dokończy żniw, to jedziemy do niego, a jak skończy, no to nie wiem, bierzemy się za prasowanie i no, robota będzie szła jakoś.
Ty, jednak to nagrywanie wyłączyłem, bo tak się ścinało, że ja cię w ogóle nie słyszałem.
Ja pierdolę.
Jak to mówi, trudno.
A teraz?
Ja w ogóle nagrywania mam włączone, ale mogę jeszcze raz, bo nie, włączać ponownie nie będę go. Dobrze, to już następne włączę.
Ścina? Czy nie?
Co?
Ścina?
Ścinasz nie ścina.
No to włącz.
No dobra. Podczas jazdy, byle żeby w nic nie przywalić. Żadnego Passata, który wyjedzie za rogu za chwilę.
I chyba sąsiada znowu cięło. Nie. Bo go nie słyszę w ogóle. Albo się nie odzywa.
Nie odzywam się, wiesz?
A, to myślałem, że cię ścięło.
Nie, nie, spokojnie.
Bo
Nie odzywałem się.
ja mam czasami tak kiny, cię w ogóle nie słyszę.
No nic nie poradzę już na to, nie?
Też nie.
Kurde.
Może lepiej coś chętniej jadę to wyłączę potem te buty. Żeby lagów potem nie było.
Widzowie...
O! Dobra, amortyzatory całe.
Co, nagrywasz? Czy nie?
Nie, ja nagrywam.
Nie nagrywasz?
Nagrywam!
Dobra. Witam widzów.
O, witamy ponownie po poprzedniej nagraniu, tak się, jakby to ująć, się skopało.
Wkopało się i to nieźle.
Boże! Nie, nie, ja nie jadę na pole numer 64. Ja na nie nie jadę teraz kosić.
Czemu?
Koszmar.
Co?
Co ja?
<laughs>
Ja tutaj nie jadę, nie. Ja jadę kosić tego. Owies. A, owies to ty.
Zostawcie łapkę w górę u sąsiada i u mnie. Będzie nam razem miło. Wpadniecie do sąsiada na kanał. Wam podam potem w opisie nazwę.
Ja.
Czy coś.
Link od razu daj.
Albo link, no.
Tak jak ja u siebie w pierwszym odcinku zrobiłem, że ten link ci dałem, do twojego dałem.
Albo link, albo nazwę, albo link wam dam, zobacz.
No.
Ugh. Dobra, będziemy kończyć żniwa dzisiaj i tyle. Nie wiem, będziemy kierować się.
Ty kończysz?
Nie, no co ty.
Wow, to ja mam jedynie takie długie żniwa. To mi się serio chyba przyda lepszy kombajn kiedyś. I rozkładamy zbiornik.
Jeszcze nie kończę, jeszcze nie.
Odpalamy sieczkarni. Jadyma. Wowiec.
Dobra, wjeżdżamy w kolejny pasek i tniemy dalej sobie. Będziemy kosić.
A ja dopiero łowiec wjechałem rekortem.
Mam nadzieję, że do końca tego odcinka zrobimy te pole, chociaż nie wiem, nie jestem pewny.
Ja też mam nadzieję, ja mam też nadzieję, że swoje skończę do końca odcinka, bo jednak 6 na godzinę to nie za szybko.
A ja jadę 9.
Dobra, będę jechał 10.
No, kurwa, daj mu trochę, a nie go tam.
Aha, dobra. Ja ze swoim headerem mogę jechać 8.
Mhm. Dobre i to.
Chociaż szybciej jadę. Ale ty kilka. Widzowie, u mnie można zobaczyć, co ja teraz robię. To ja będę przepatrzał za jedną maszynkę. I za jedną maszynkę. Gdzie ta maszynka jest? Gdzie ta maszyna jest? Oj! Siedź cicho, ty! No i nagranie się zepsułem, nie? Przez mojego brata.
Szczerze, nawet nie było słychać go, nie?
No, a mi cały czas tu przeszkadza on.
Kurde.
No, Boże, ja nienawidzę nagrywać, kiedy on jest u mnie w pokoju. Zawsze muszę się zerwać.
No.
Swoje nagranie włączę. Ten u ciebie może też nagrałem od nowa, co?
Nie, czemu?
Nie nic zrobić, jak on siedzi koło mnie i mi nadaje obok.
Ale ja u mnie w ogóle nie słychać tego, wiesz?
U ciebie może nie, ale u mnie to słychać. To mocno. Bo przecież ja mam biurko obok siebie, a ja ten mikrofon mam.
Więc ja...
Może mnie i słychać mocno, nie? Ale go pewnie... Ale to u ciebie go może nie słychać, ale u mnie pewnie jo.
Nie wiem, ci powiem, że ja nie muszę nagrania od nowa wpuszczać, bo u mnie go nie słychać w ogóle.
Może wytniesz tam ten moment.
Jaki?
Ten. Ja do niego gadam, że siedzę cicho. No i ten też może.
Nie trzeba, kurwa.
No bo ja czekaj, u ciebie się wyciszyłem. Aha, czemu mam rurę? No nie, i znów. Dobra, wezmę w następnym nagram. Bo znowu żem wyłączył przez niego.
To ci nic się nie stało, że takie...
Ja w następnym chyba nagram swoją perspektywę, bo przez mojego brata nic nie mogę zrobić.
Bo kurde... Bo czasem widziałem, że na filmach było coś takiego, że ktoś tam gada, gada, nagrywa, a zaraz jakieś krzyczy na kogoś. To nie raz już było, więc no, spokojnie.
No ja u ciebie to już nagranie wyłączyłem, to już od następnego będę nagrał.
To teraz dawaj, co włączaj. No to.
Nie, od następnego wezmę.
Pola.
Od następnego odcinka.
Aha. Nie, to dawaj od następnego pola, to tam wiesz.
Od następnego pola, no jak mi jedno pole schodzi na odcinek.
Dlatego trzeba podzielić to na 20 minut.
Włącz se teraz i tam wiesz, że ci się urwało nagranie przed chwilą i możesz se normalnie tam.
Ale chciałbym tego sklejać.
Zacznij se normalnie i powiedz im, że się urwało lekko. Musisz teraz tak nagrać i już.
Nawet nie będzie tam widać.
Tak. To se włącz tam nagrywanie.
No.
No.
Ale żebym sobie wybrał moment na włączenie nagrywania, headerem uderzyłem w brzózkę.
<laughs> To dobry początek, takie intro. <laughs>
No. Boże, jak nie ściny, to przypadkiem włączę nagrywanie najgorzej.
Włączyłeś?
Ja włączyłem.
To weź się przywitaj, pogadaj do nich trochę, <laughs> jak ja robię.
Nie, jak mi się to nie opłaca. Bo i tak tam pewnie zaraz kończę.
Co?
Boże, zablokowałem się o brzózkę. Musiałem zrobić coś nierealnego. Przestawić bizona rękami. Znaczy ja zablokowałem rękawice.
A ile odcinek nagrywasz? Ile minut?
Tak samo jak ty, 20.
A, no.
O, załapało mi coś innego pola, super.
No to u sąsiada.
No bo się coś połapało mi.
No to u sąsiada mają żniwa, u mnie też mają żniwa i widzowie wam powiem tak. Wpadniecie do sąsiada na kanał. Wiem, że ja się powtarzam, ale u niego się znowu zaczęło nagrywanie i muszę to powiedzieć jeszcze raz. No.
No, niestety.
Nie szkodzi.
Dobra. Ja muszę jechać troszeczkę wolniej, żeby zobaczyć, ile kosztują te moje rzeczy, które chcę kupić.
Widzowie, jak zostawicie u sąsiada łapkę pod tym filmem, to co ja mogę zrobić?
Salto! Na vlogu następnym.
Nie, nie.
Na następnym vlogu salto.
To się połamę się.
Albo vloga z piłki latem.
Też pomyślimy, bo vloga jeszcze nie było tu. Znaczy był, ale jeden. Więc...
No widziałem tego vloga ze składania hulajnogi, w której kierownicę połamałeś.
No trudno. I tak 2 lata potrzymała, więc... 3 lata!
Ja się dziwię. 3 lata?
No, 2,21.
O. Jesteś przyzwyczajony, że są 2 lata.
Tak.
Ła, koleżanka mi zrobiła smaka na maka już.
Wczoraj byliśmy.
Trzeci... Bo ona trzeci raz polazła.
<laughs> No, nieźle.
W tygodniu była 2 razy, ja w tym raz.
No to ładnie, sąsiad.
Wczoraj miałem widzą zrobić smaka na maka, ale nie mogłem, bo internet. Problemy przez śnieżycę. O Boże, jakiego mijaka żem zrobił.
No to widzowie jeszcze No.
W następnym sezonie to ja chyba będę ziemniaki sadził.
O Boże.
Ale spokojnie, nie całe pole jak tutaj, tylko jakieś małe pole.
No.
Wezmę w dzierżawę pod ziemniaki. Tylko o ciebie żartowałem.
Dobra widzowie, my tu mamy jeszcze z 2-3 przejazdy i będzie koniec.
Czekaj, bo ty mówisz, że chcesz jedną łąkę przerobić na pole?
Mhm.
Kurde, tak to bym się ciebie spytał, czy byś mi jej nie sprzedał i bym tam se pastwisko tak dla krów postawił.
Niezbyt, niezbyt.
I wtedy ja bym tam miał zwierzęta w końcu jakieś, bo ja nie mam w porównaniu do ciebie, nie? Nic.
Ja też nie mam.
Najwyżej sobie kurnik mogę postawić.
Ja na razie też nie mam.
Oho, chyba się... No dobra, to się cięło. Myślałem, że ciebie ścięło.
Nie.
Jeden przejazd plus poprzeczniak i 77%, nie? Ale burzy ten owiec burzy.
Mhm.
I to mocno. Header w bizonie to już cały brudny, tak samo jak bizon.
<laughs>
Cały w brązowych plamach. Drzwi się otworzymy. A co? Niech będzie klimatyzacja. Bo w tej kabinie z tego co widzę to nie ma. A w naglaku była. Moim starym.
No tak.
Porządnym naglaku. A Andrzejkowi przejechałem po soi.
O kurwa, będzie zły. <laughs>
Jo, podniesie jej podatki za soję.
Mm.
No, nie tak z tym bizonem, ja będę musiał go wziąć na remont. Bo zapychać cały czas.
Dobra, i mamy kolejny zbiornik.
Ja jeszcze jednego nie mam, a już kolejny? O Boże! Kombajn do rowu wpadł.
Sąsiad tam się męczy.
Kurde! Do rowu wpadłem prawie. Tylnymi kołami, nie? Żem wjechał. Nie, koła się umyły. Umywa albo ścina.
Kurde, teraz będziemy musieli jechać widzowie na skup.
Ja nie muszę, bo mam pełno stodół pustych.
Bo kurde, muszę silos sobie kupić na gospodarkę, bo mam jeden, ale wbudowany kurde w stodołę.
Nie. I nie zalicza go jako silos.
To jest tragedia.
Jedziemy szybko spieniężyć. Jak się nie wyrobimy w tym odcinku już z tym, no to dobra, no to już...
Boże, to moja czwórka robi w krzakach.
No to wtedy, kurde, <clears throat> skończę poza odcinkiem, a najwyżej już kolejne prace będziemy robić w kolejnym odcinku i tak się ugadajmy.
Takie jedno pytanie. Czemu mój gwizdek stał przy domu, obok domu na trawie?
A skąd mam wiedzieć, jak to nie mój gwizdek?
Ale ty nim jeździłeś ostatni.
To nie wiem.
A nie wiesz, jak ty tam z nim ostatni siedziałeś? Chciał mi go schować, żeby nie wiedzieć, że gadał, że ukradł, a później by miał pretensje.
Myślisz, że ja pamiętam? Albo dobra widzowie, ja wam powiem tak. Pojedziemy sobie potem na skup, a dopełnimy bizonka.
Ile Nie zakłały. Byle żeby nie razem sąsiad nie wyjechał i wszystko
I to będzie ostatni, kurde, pasek, widzowie. Znaczy przedostatni.
System ostatni przejazdy masz?
No, przedostatni.
No w sumie to soja to słabo sypie. Nie to co wtedy w pierwszym odcinku miałeś, że ten jęczmień tak, że jęczmień tam miałeś, nie?
Mhm. Nie, no nie.
Ja tu MTZ-em na pełnej jadę.
Nieźle. Jeszcze jeden zbiornik zapełnię.
Z MTZ-a wysiadłem. Jeszcze ten kierunek wysypywania, nie? I przypadkiem kliknąłem E zamiast U.
Mhm.
MTZ mi wysiadło, MTZ jedzie 30 na godzinę. O, zakopcił koło sąsiada gospy.
No i widzowie, że tak powiem, ostatni pasek zostanie i mamy po żniwach.
Puścił tego pawia. A mój MTZ zakopcił koło twojej gospy.
<laughs>
Jak ten, świętej pamięci klasy. Pamiętasz? Nie kopci, nie przechodzi przeglądu.
Jo.
Dopóki go odpaliłem, on takiego pawia wypuścił.
<laughs>
Jestem MTZ-em. Więc muszę teraz to wysypać do sioki. Ten rzepaczek.
Mhm.
Możecie kiedyś z ciebie ciągnik z turem, co nie?
Nie. <laughs>
Sypiemy rzepaczek na ziemię. A?
Kurde.
Co mówisz? Bo się ścina. I właśnie u sąsiada.
Nie odzywam się po prostu.
Aha! Bo czasami coś mówisz inaczej, nie wiem, czy to coś... O kurde, przewaliłem trawę. I nie wiem, czy ty coś mówisz, czy nie.
Muszę jechać na skup, kurwa. Jednak, bo myślałem, że trochę...
No i... Myślałem, że kombajn będziesz ale zapomniałem, że najpierw naciśniesz wcześniej.
No tak.
To to ujema. Dupa wyszła.
Jedziemy, widzowie, jedziemy.
Kurde, jakbym kupywał to taką najlepiej przejazdową już. Żeby tam dało się wjechać do niej. Za duże. Za duże, za duże, za duże. To no, krowy nawet. To nie są nawet krowy. Aha. Są niby te przejazdowe, ale duże, nie ma tych małych, takich polskich.
Dobra, widzowie, my już na skupie.
To w ogóle kurnik jest? Jeden kurnik wygląda w ogóle jako obora dla krów, nie? Kurde. Śmiesznie to wyglądają to niektóre. O! Nie wpaść do wody tylko. Rzeka też przez sąsiada pole. Ale pięknie wszystko ta ładnie wygląda.
Słyszałem. Kurwa i w drzewo. <laughs>
Ty chyba kosiłeś u siebie raz owiec, co? Czy nie?
Chyba ją.
A widziałeś te ściernisko, jak wygląda?
Nie pamiętam.
Szkoda, że te ściernisko nie wygląda tak przy każdym zbożu, takie słomki takie ładne wystają.
Kurwa! Zablokowałem się!
Tu już... Co je, tu już wapna wymaga.
No, końcówka odcinka, żebym się kurwa zablokował.
Ej, no tu wapnowane było.
Dobra, jedziemy kurde na pole.
Ty, ja tu wapnowałem na tych moich polach, co nie?
No.
Wapnowałem. A to już wapna wymagają one.
Dobra widzowie, ja się z wami żegnam. Widzimy się w kolejnych odcinkach na moim kanale. Do zobaczenia. Cześć.
No, a u mnie dopiero 12 minut. No to na razie tam ogólnie już.
Na razie.